Przejął Nunes, Biton, Biton, Dudu Biton, gol! Dudu Biton, gol! jeden do zera dla Wisły, no! Jest ta zależność od Dudu Bitona, nie tylko, jak się okazuje, w rozgrywkach T-Mobile Ekstraklasy. Miał dużo miejsca, ale też perfekcyjnie tutaj, powiedziałbym, z taką chirurgiczną precyzją dokończył to cięcie na piłkarzach Fulham. jeden do zera w sześćdziesiątej minucie. Przejął Nunes, Biton, Biton, Dudu Biton, gol! Dudu Biton, gol! jeden do zera dla Wisły, no! Jest ta zależność od Dudu Bitona, nie tylko, jak się okazuje, w rozgrywkach T-Mobile Ekstraklasy. Miał dużo miejsca, ale też perfekcyjnie tutaj, powiedziałbym, z taką chirurgiczną precyzją dokończył to cięcie na piłkarzach Fulham. jeden do zera w sześćdziesiątej minucie.